Witajcie kochani, ja zapisałam się na takie wyzwanie na YouTube odnośnie skutecznego rysowania akwarelami z Pauliną Świętek. I dzisiaj jest taki pierwszy dzień, można powiedzieć, takiego właśnie wyzwania. Ja powinnam malować tak naprawdę farbami akwarelowymi, ale stwierdziłam, że wyjątkowo przetestuję sobie kredki z Kohinoora właśnie z funkcją takiego mm, malowania jak akwarele, które dają taki, że tak powiem, efekt jak właśnie malowanie akwarelami. I co dzisiaj sobie narysujemy? Dzisiaj sobie narysujemy, mm, tak jak właśnie było w tym wyzwaniu, mm, latarnię morską i e, latarnię morską, niebo i tutaj taką właśnie wodę. Pokażę Wam, jak to wygląda. Ta referencja wygląda właśnie tak. Tutaj mamy taki efekt finalny. E, zachęcam Was do tego wyzwania, dlatego że naprawdę Paulina tutaj ciekawie prowadzi ten kanał i zachęcił mnie właśnie do udziału w tym wyzwaniu. Tylko tak jak mówię, ja sobie troszeczkę to inaczej pokombinuję i ja sobie narysuję akwa właśnie takimi frytkami, kredkami z funkcją akwareli. Ok, więc zaczynajmy. Mhm, to najpierw sobie zrobimy tutaj może właśnie e, taką wysepkę. Ja ogólnie rysuję na papierze Mondi, który uważam, że jest naprawdę bardzo fajnym papierem i e, bardzo dobrym jakościowo, słuchajcie. Jest taki twardy i błyszczący, ale nie za twardy. Jest taki po prostu w sam raz. Dobra, i co robimy? Moczymy sobie tę, tą kredkę w, w wodzie.
I bierzemy sobie e, pędzelkiem jeździmy. I zobaczymy, jak to wygląda. Słuchajcie. No mi się podoba, widzicie? Kredka nam dała ten kolorek tutaj. Mm. A pędzelek, a pędzelek umożliwia nam takie nakładanie w sumie tak jak chcemy. Jak nam wyschnie, moczymy, bierzemy troszeczkę wody i widzicie, o, rozcieramy. Ja lubię tak sobie robić. Mhm. Później te kredki nam dość szybko schną, więc tutaj nie ma problemu, że jakoś zniszczymy te kredki Kohinoora. Przynajmniej taką mam nadzieję, bo akurat korzystam z tej funkcji akwarelowej pierwszy raz. Dlatego, tak jak mówię, jest to test. Mm, ale nie sądzę, nie, nie powinniśmy e, tego w jakiś sposób, tej kredki zepsuć. Mhm, tutaj tak. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. O, tutaj może być jaśniejsze, tak jak Paulina tam ma. Mhm. Tutaj weźmiemy sobie tak. O. Jak widzicie, teraz mam troszeczkę mniejszy ten pędzelek, żeby lepiej mi się nakładało tą farbę z kredki. O. Okej, tutaj mamy tak. Tutaj mamy już w sumie, można powiedzieć, cały ten piasek nałożony. Teraz tylko pasuje zrobić ee, ciemniejsze, takie ciemniejsze zarysowania. Ale to zaraz, ale to zaraz. Mhm. I teraz tak. Tutaj, o, mamy już takie w sumie nierówne. Pamiętajcie, że to nie musi być tak nie wiadomo jak równiutko, dlatego że w sumie to jest ziemia, a ziemia wiadomo, że jest yy, wyboista, tak samo zresztą jak i piasek. I teraz tak, yy, tutaj możemy sobie tak troszeczkę przyciemnić to w tym miejscu, o, widzicie, i tu możemy To tak, o, zrobić po prostu kolorując kredeczką na tym. Ten papier nam naprawdę dobrze wytrzymuje tą farbę i z tyłu jest po prostu suchutki, także spokojnie możemy sobie tak tutaj to zrobić, żeby tu było troszeczkę o, ciemniej. I teraz bierzemy tak, żeby to sobie troszeczkę rozmazać, troszeczkę wody, ale dosłownie ociupineczkę, żeby to nabrało takiej barwy bardziej e, rozmytej i takiej troszeczkę zblendowanej, żeby nie było widać tego rysowania e, tą kredką, mm, takich ostrych zakończeń, żeby nie było. Ok, tu jeszcze może troszeczkę tak, żeby to było tak. Mhm, tak nierówno. O, widzicie, już taki efekt jest, jakby, tak jakby właśnie to była taka górka i takie opadanie w sumie z górki. Mhm, mhm. Widzicie, tak. I raz tak, raz tak, raz kredką, raz, raz farbką i gotowe. I teraz tak, teraz robimy morze. Więc teraz bierzemy kredkę niebieską. Pędzelek sobie myjemy. Kredka nam tak naprawdę nie zostawia dużo tej farby, więc, więc nie ma jakiegoś problemu, żeby ten pędzelek sobie domyć tak jak chcemy. I teraz możemy sobie narysować, słuchajcie, morze normalnie kredką. Widzicie? O, dotąd sobie e, zrobimy tak. O, i nie muszę tego tak dokładnie malować, bo tak jak widzicie, no to jest, jakbym chciała tak typowo kredkami malować, to bym musiała tak dokładnie, żeby nie było tego białego. Ale jako że to są farbki akwarelowe z funkcją akwareli, to wystarczy po prostu, że zamoczę pędzelek w wodzie i troszeczkę tutaj zamoczę teraz tą, to miejsce, gdzie rysowaliśmy, kolorowaliśmy tą kredką i nam się to tak pięknie rozmyje i nawet da nam taki właśnie efekt, yy, można powiedzieć, yy, takiego rozmycia, właśnie tak jak, tak jak woda w rzeczywistości właśnie wygląda, że w jednym miejscu jest mocniej, w drugim miejscu jest e, delikatniej. Mhm.
Zrobimy sobie tak. Tutaj jeszcze takie, żeby to było właśnie przede wszystkim tutaj o rozmyte. Mhm. Tutaj też sobie to y, rozmyjemy, żeby to było takie y, delikatniejsze. Y, tak to sobie mniej więcej o, zrobimy. Tu jeszcze można troszeczkę dodać tego niebieskiego. Mhm. I też sobie tutaj porozmywamy troszeczkę. O, tutaj nam jakiś paproszek się dostał. Ok, i teraz czyścimy sobie pędzelek i będziemy malować wieżę. I teraz od czego zaczynamy? Zaczynamy od czerwonego. Maczamy sobie tą kredkę w wodzie. Możemy to też tak zrobić i tak. O, ale nam się to pięknie rozmywa. Nie jest źle. Naprawdę piękny efekt, słuchajcie. Chociaż może nie tak jednolity, jak gdybyśmy brali pędzelkiem. Mhm. Ok, słuchajcie. Bierzemy tak. Teraz bierzemy pędzelek i troszeczkę to jednak ujednolicamy, żeby to było gładsze. Dlatego, jakbyś, dlatego jak malujemy nawet mokrą tą kredką, to ten rysunek nie wygląda tak gładko, gdyż kredkę jednak mimo wszystko mamy tendencję naciskać mocniej. A jak rysujemy pędzelkiem, to tym pędzelkiem dosłownie muskamy kartkę, więc ten nasz rysunek jest taki delikatniejszy. I teraz tak, bierzemy sobie znowu, myjemy, myjemy pędzelek albo bierzemy drugi, jak tam chcemy. I teraz y, nakładamy y, białą farbę. Jak widzicie, to jest biały, y, to jest biała kartka, więc ta biała farbka nie jest aż tak widoczna, jakbyśmy chcieli, ale coś tam, coś tam widać, że jest nałożone. Ewentualnie możemy po prostu zostawić e, białą tą kartkę, tylko wtedy musielibyśmy tutaj nanieść taki szkic.
Żeby było widać, że to jest latarnia. Ok, teraz znowu maczamy sobie kredkę czerwoną. Rysujemy tutaj drugi poziom tej latarni na czerwono. O. Ja znowu sobie płukam ten pędzelek. To prawda, po białym to tak nie trzeba strasznie jakoś płukać, ale żeby ten czerwony nam się nie rozjaśnił, to, to bierzemy sobie tak. Ok, teraz znowu nakładamy białą farbkę. Z jednej strony można tą kredkę tak mocniej docisnąć, to wtedy będzie takie wrażenie jakby mm, takiego naturalnego w sumie ciemniejszego miejsca, takiej, takiej poświaty na tej kartce. Mimo wszystko na, na kamerze tak nie widać tego na nagraniu, ale powiem Wam, że naprawdę yy, widać tą różnicę. Ok. I teraz rysujemy sobie barierkę. Tutaj troszeczkę za dużo wody nam poszło. To ten kolor będzie taki mocniejszy ciutkę niż, by się, niż bym chciała. Kurde, ale to nic. Weźmiemy sobie to troszeczkę tak o rozmarzemy. O, widzicie, pędzelkiem. Rozmarzemy to pędzelkiem tak. I dodamy tu może troszeczkę jednak mimo wszystko tego białego koloru, tylko już nie rysujemy po czarnym, białym, tylko e, pędzelek maczamy w białej farbie. I to powinno nam się tak troszeczkę rozjaśnić. Ok. I teraz tak, co teraz robimy? Teraz rysujemy górę. O, czyli tutaj taki ten, można powiedzieć, czubeczek. Mhm. Tutaj tak. Tu możemy sobie go o tak obgrodzić. Widzicie? Żeby było jednak to tak widocznie wyraźne. I teraz robimy dach. O. Naprawdę te kolory z Kohinoora, mimo że to są w sumie moje pierwsze kredki, które zakupiłam z takich, z takiej lepszej firmy, e, bardziej taki dla profesjonalistów, to naprawdę są, e, no mi się osobiście podobają. Te kolorki są takie żywe, dosyć ciekawe, także, także naprawdę ja jestem zadowolona. I teraz tak, tutaj jeszcze jest jakieś takie coś, o, pewnie wiatrołap, czy tam lampeczka. Ok, i co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj jeszcze mamy wejście do tej latarni. Dlatego, dlatego tutaj jeszcze sobie narysujemy o taki daszek. Jak widzicie, o tak, on jest brązowy, więc tutaj nakładamy brązowego. I tutaj dół jest biały. Więc tutaj robimy sobie też na biało. I tutaj boczek, czyli widzicie wejście. O, teraz mniej tej farby wychodzi, bo ta, ta kredka nie jest taka mokra, więc tak delikatnie to wygląda. I tutaj robimy sobie taki cień. Mhm. Widzicie, taki cień tutaj na czerwony nam troszeczkę kurczę wjechało, ale zaraz sobie to o, poprawimy. I teraz tak, tu tą latarnię już w sumie mamy gotową. Teraz musimy się zająć niebem. Ja do koloru nieba użyję e, ciemniejszej kredki niż dałam tutaj na morze i użyję sobie takiej kredeczki. I teraz robimy takie w sumie chmurki. I teraz tak, ja zacznę może tutaj od dołu i dam sobie o tak, tutaj zakoloruję sobie to na taki kolor. I teraz co robimy? Rozjaśniamy to. Jak to rozjaśniamy? Bierzemy biały, maczamy. O, widzicie, jak to fajnie nam wygląda z białym. Mhm. Tak nam zmienia kolor na taki, o, taki, taki żywy. O, ale fajny kolor nam się robi.
O, pięknie to wygląda. Naprawdę pięknie to wygląda. I to jest tak jakby dal. Yy, taki widnokręg w sumie. Bierzemy sobie farbkę i tutaj sobie jeszcze to rozmywamy. Tak, o. Tu możemy dać sobie jeszcze takie jakieś białe fale. Ta kredka jest w dalszym ciągu mokra, więc to nie jest tak, że ja maluję kredkami, bo ja bardziej korzystam właśnie z tego efektu akwarelowego. O. I teraz tak. Później u góry ja bym sobie zrobiła tak, że dałabym sobie też najpierw ten kolor biały. Co prawda tego białego tak strasznie nie widać, ale jak dodamy drugi kolor na tą farbkę białą, to nam się zrobi taki e, popielaty kolorek. Mhm. I teraz tak. Mhm. Robimy sobie tak. I teraz dajemy trochę tego. Tylko nie przyciskamy tak mocno, żeby, e, żeby nie przesadzić z tym pigmentem. Tutaj możemy dodać też w sumie troszeczkę czarnego. To nam taki kolorek ee, popielaty też w sumie wyjdzie. Mhm. O, dajemy czarnego. Widzicie, tak. I jeszcze może jakiego. O, w sumie może tyle. I zaraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Teraz wezmę taki troszeczkę większy ten pędzelek, dlatego że niebo jest duże. I no i Rozmaczamy to troszeczkę. Mhm. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Nie wiem, czy tego, ten czarny był chyba troszeczkę za mocny. Zresztą to chyba nie wyjdzie tak do końca, jak chciałam. Troszeczkę chyba za mocno to docisnęłam. Ale o, tu u góry już zaczyna to fajnie wyglądać to niebo troszeczkę nawet. Mhm, mhm, mhm. Okej. Tu mamy ładnie. Tutaj po prostu więcej wody. Mhm. Zaraz zobaczymy, czy nam się to uda aż tak rozmyć, jak ja bym chciała, czy nie bardzo. Tutaj staramy się o, mm, dojechać tak dość mocno do krawędzi. Czy to jest takie, jakie ja bym chciała? No chyba nie, nie do końca, słuchajcie. I jeszcze musimy tutaj tego niebieskiego troszeczkę dodać. Oj, kurczę, nam się, żeby nam się ten papier nie, nie rozjechał. Okej. I tutaj nie, no dosyć dobrze, widzicie? Popatrzcie, o. Z tyłu tak naprawdę nam strasznie nie przebija, więc ten papier dość można powiedzieć, że jest wytrzymały. Tylko jednak trzeba uważać, żeby tutaj nie przesadzić z tą, e, z tą wodą, słuchajcie. I zaraz sobie tutaj jeszcze bawię się z tym troszeczkę, ponakładam te kolory i zobaczymy, jak to finalnie nam wyjdzie. Tak, zaraz zobaczymy. Okay, tutaj tak.
I wezmę sobie może jeszcze inny pędzelek, tylko sobie dosyć to tak przemyję, domyję jeszcze. Mhm. I zaraz tutaj weźmiemy sobie, zobaczymy, jak to nam finalnie wyjdzie. Słuchajcie. Powiedzmy, że to niebo, nie do końca jestem z niego zadowolona, ale reszta tutaj wygląda dosyć zadowalająco jak dla mnie. Jak na malowanie tak naprawdę właśnie farb, kredkami o zastosowaniu takim podobnym do akwareli. Ale generalnie w miarę mi się to podoba. Tutaj niebo nie do końca, trzeba się było trochę omachać tymi kredkami i, i tym pędzelkiem, żeby tak było ciemniejsze, ale no powiedzmy, że jest w miarę, także uważam, że to zastosowanie akwarelowe kredek może nie do końca jest jednak do malowania takich typowo obrazków, które powinny wyglądać jak akwarele, e, jak akwarelowe, ale generalnie się sprawdzają i dosyć fajnie to wygląda. Także polecam te kredeczki z Kohinoora akwarelowe.